Witam Was serdecznie w sobotni dzionek. Jak widać, delikatnie mrozik chwycił, ale to delikatnie, minus jeden maksymalnie. Kurki już na dworze. No nie mają wyjścia, muszą być wcześniej, bo ja się szykuję do pracy. Yy, zieleninka z pracy świeżutka jest. Kurki jak widać w raju. Yy, dzisiaj taki ma, no taki po prostu sobotni dzionek, yy, poranek, tak to powiem. Yy, serdecznie Was zapraszam na grupę na Facebooku Pierzasta Ekipa Krzycha oraz na profil na Instagramie Pierzasta Ekipa Krzycha. Tam możecie do mnie pisać, zadawać mi pytania, jeżeli macie, a nie chcecie pisać w komentarzach, to serdecznie zapraszam na Instagrama, tam pisze, piszcie pytania. Yy, już kilku członków grupy jest, mam nadzieję, że się ożywi, bo piszę, ale mało co odpowiedzi, więc mam nadzieję, że się ożywicie trochę. Yy, w szczególności, że fajne z was osóbki, większość się udziela na, yy, pod filmami, znaczy się, i bardzo mnie to cieszy. O, tu mamy potworka. Yy, zadaję pytanie, dostałem znowu kilka pytań, czy sprzedaję jajka lęgowe. Żadnych jajek w tym roku lęgowych raczej nie sprzedaję, bo pozostawiam wszystkie sobie. Po pierwsze, w tej chwili też bym ich nie sprzedawał, bo kury są nieoddzielone. To jest jedna sprawa, co raczej przemawia za tym, żeby nie sprzedawać, bo nie będę sprzedawał miksów czy tym podobne. Yy, więc żadnych jaj lęgowych sprzedaży nie będzie. Yy, druga sprawa. Yy, tak, kury będę oddzielał, mówię, będą budowane woliery, ale no po prostu nie na tą chwilę. Też żadna kura mi nie siedzi. Jajka mają pozostawione, ale to też z tego powodu, że i tak te jajka, odcinek czy coś ja nie jem. Więc one i tak zostają po prostu. Jedynie dla Brahmy zobaczymy, czy usiądzie, bo chodzi o to, że i tak kwestia tego, czy będzie, czy nie będzie, to będą miksy, jak już to Brahmy gronostajowe, więc dlatego one i tak zostaną. A kogucik co do kuropatwianej już jest, tylko nie tu, ale jest. Pozdrawiam serdecznie Brahmę Polską. Eee, wie o co chodzi. Już niedługo będzie w moich progach, mam nadzieję. Ten mistrzunio mały. Eee, więc zobaczymy, jak to będzie. Eee, moja Brahma ostatnio <laughs> wyczaiłem, jest taki, że tak powiem, chojrak, ale wieczorem to dobry tatuś, bo przygarnia wszystkie maluchy. Wszystkie kurczaki śpią w nim, że tak powiem, wtulone. Więc bardzo mnie to cieszy, choć potrafi pokazać <clears throat> w stosunku co do mnie w szczególności kilka swoich zdolności. <laughs> Ale już się trochę uspokoił, oswoił, więc wszystko jest ok. Dobra, idę iść, iść tam, idę iść, idę dać im paszę i się widzimy za chwilę.
Jesteśmy u czapki w ekipie. Im dam mieszaneczkę. One tu jeszcze trochę mają, ale im dam po prostu, no bo mnie cały dzień nie ma. Więc niech sobie mają. I tak, pani czapka złożyła pierwsze jajko. Fakt, że to było <laughs> śmieszne, bo była pod, że tak powiem, pod grzędą. Myślę, że nawet chyba nie była świadoma, że coś robi. Ale tak zazwyczaj mi się zdarza, że w pierwszych jajkach to wygląda. Tu widzimy, jajek jest tyle, a to dlatego, że ja zabrałem już jajka silki. Pozostawiłem tylko i wyłącznie jajka kochinki. Więc zobaczymy, jak to będzie. One się ogólnie mają bardzo dobrze. Była próba jednak czapki do włączenia z powrotem do stada i tu wpuszczenie młodych kur pawlowskich, ale no czapka już tam nie ma szans życia. <laughs> O, tutaj mają swój żwireczek. Ta panienka siedzi sobie, ale tu ładnie jedzą i rozsypują, więc niech sobie rozsypują. Później się posprząta, przecież a co? Tak to jest właśnie. Yy, całe szczęście nie zauważyłem. Może to robi, ale nie zauważyłem, żeby skakał na kochinkę. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale na razie tego nie robi. Nie wiem, czy za mała, czy co. Co, co tu chodzi, ale tego nie robi po prostu. Dobra, idę dać tamtym, ponieważ tam już tą papę. Jak to z samego rana. Dobra, do zobaczenia. Jesteśmy już u niosek. Tu jest wszystko w porządku. Jajeczka są. Tu mamy maleństwa. Też się mają bardzo dobrze. Maluchy. Właśnie, zobaczymy, jak to będzie, ale yy, tak, yy, wiecie co, już naprawdę nabierałem dosyć cech kurowych, więc prawdopodobnie są wszystkie kury. Ewentualnie może być jeden kogut, ale myślę, że to raczej będą kurki same. Ale zobaczymy, ale wszystko widać w porządku. Yy, tak zauważyłem, że coś spadła oglądalność. Nie wiem, czy coś źle zrobię w filmach, czy coś jest nie w porządku. Mam nadzieję, że po prostu tako jakoś wyszło. Więc yy, mam nadzieję, że to tylko przypadek. Yy, pamiętajcie, tak jak mówiłem, pięćset subskrypcji konkurs. Yy, zapraszam na Instagrama, tam możecie do mnie pisać i zadawać pytania. Zapraszam na grupę, tam możemy dyskutować, dzielić się codziennymi wrażeniami z własnych hodowli, to może być fajne wątki. Yy, w sumie tam też można zadawać pytania mi publicznie. Yy, tutaj jeżeli chodzi o mamę kwokę, yy, są dwa piskaczki, na razie się dwa piskaczki trzymają, wszystko jest w porządku. Yy, więc myślę, że jest ok. Wkurza mnie ten mój kogucik Wańdota, bo coś mu się słabo rośnie. Ogólnie on jest bardzo młody, to jest druga sprawa.
O. Pani zaczepna, ta kura dziobie. Bardzo nie lubi towarzystwa ludzi. <laughs> Yy, ale myślę, że jest wszystko ok. Jak widzicie, tu właśnie jajka leżą, ale tak jak już mówiłem, to są tak jajka raczej na stratę, więc ich nie wyrzucam. A tu kto jest? A tu mamy mamuśki. Niech sobie siedzą tutaj, jak im tu wygodniej, bezpieczniej, ciszej. <laughs> Tu mamy jajka brahmy. Cały czas jedna brahma tam siada i znosi. Więc zobaczymy, jak to wszystko będzie. Dobrze, moi drodzy, na dziś dnia kończę. Tutaj zbliżenie na moje... Oj, oj, oj. Chciałem się pochwalić, że jest. <laughs> Tak naprawdę zarywa do tej panienki. Eee. Pozdrawiam was serdecznie, tak jak mówiłem, zapraszam na Instagrama, zapraszam na grupę na Facebooku, wszystko się nazywa Pierzasta Ekipa Krzycha oraz zapraszam do dyskusji. Yy, macie propozycje jakieś, co chcecie zobaczyć, piszcie w komentarzach. Yy, no i pamiętajcie o subskrypcjach. Do zobaczenia w następnym filmie. Pierzasta Ekipa serdecznie pozdrawia.